Święta zawsze dawały mi taką szansę zbliżenia się do ludzi. Mój ojciec był z Podkarpacia, a moja mama z Lwowa. W związku z tym święta się bardzo uroczyście obchodziło. I zawsze był to taki moment, być może tego brakuje, ale takiego jednania się z ludźmi, no, ze wszystkimi, przychodząc do, w sklepie, czy żegnając się z kimś, zawsze się mówiło wesołych świąt.
Ja jestem z takiej rodziny, która święta traktowała właśnie w ten sposób, żeby była to okazja przede wszystkim do spotkań. A też moja mama na przykład zawsze przestrzegała pewnych zasad kuchni świątecznej. Bo wiadomo, że jak Wielkanoc, to też jest specyficzna kuchnia.
Ja święta wielkanocne obchodzę, a y, najważniejsze to jest Triduum Paschalne, czyli Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. A później to już jest radość, jak się Chrystus narodził.
Przykicuje do mnie, kica do mnie ten zajączek często. I to nawet nie chodzi o jakieś wielkie, wielkie prezenty, wielkie rzeczy, na które czekamy z utęsknieniem, bo nie możemy sobie pozwolić w normalnym życiu. Tak bywało najczęściej, jak człowiek był młody, że są pewne prezenty, które zajączek przynosił, o których się myślało przez cały rok. Teraz tak już nie jest, ale zajączek zawsze jest tą okolicznością bardzo piękną, jeżeli chodzi o święta, bo nie wyobrażam sobie świąt bez zajączka.
Zasadniczo nie było, nie było zajączka. Dziwna sprawa. Mama szalała, na, szalała w trakcie świąt Bożego Narodzenia, Świętego Mikołaja i czy ta gwiazdkę. To były nieszalone prezenty, na których moich rodziców nawet nie było stać. Ale ponad stan wtedy wydawali pieniądze, jeżeli chodzi o prezenty na Mikołaja i Świętego Mikołaja i Boże Narodzenie na gwiazdkę. A nie było w tradycji jakby zajączka. Dziwna sprawa.
Znaczy u mnie, ja pochodzę z Poznania, to było tak, że zawsze to były jakieś słodycze. E, I pamiętam, jak byłyśmy małe, to się w ogóle wiło takie gniazdko dla zajączka i, i tam on zostawiał te prezenty, jak mu, znaczy słodycze, jak było mu wygodnie, nie? Ale no teraz <laughs> już nie, bo jednak mam swoje lata i <laughs> nie bawię się w takie rzeczy.
Pamiętam, że lany poniedziałek w mojej rodzinie był, ja pamiętam, jak byłem małym chłopcem, to z moim kuzynem zaczajaliśmy się na balkonie w miejscowości, w której mieszkałem i laliśmy Bogu ducha winnych przechodniów. Traktowaliśmy to oczywiście całkiem serio wtedy, aczkolwiek ilości wody nie były takie na serio, raczej symboliczne.
Dostałem z dziesiątego piętra workiem nylonowym na głowę i tak, no i jak poszedłem się poskarżyć na to dziesiąte piętro, to pani powiedziała, Bo to syn jej właśnie rzucił mi worek na głowę, mało mi karku nie złamał. Pani powiedziała, że jestem dziwny, bo nie kultywuję tradycji. No więc poszedłem do domu, wróciłem się, wziąłem wiadro wody i oblałem ją całym wiadrem wody. Powiedziałem, to są tradycje właśnie. No.
Przyznam szczerze, że teraz już raczej nie kultywuję tej tradycji. Raczej kojarzy mi się ona z dzieciństwem, gdzie, gdzie szczególnie jak jeździłam na wieś do kuzynostwa, to, to tam się polewaliśmy ostro i, i <laughs> ciężko było wyjść w ogóle na ulicę, bo, bo można było być całkowicie przemokniętym.